Witam serdecznie, jestem Pitrinho, a to kolejny odcinek z Manor Lords. Także zobaczymy, jak dzisiaj nasza się osada rozwinie. Na początek mam dobrą wiadomość, że to drzewo zostało ścięte, także nasi chłopi powoli pracują. Tutaj też zauważyłem, że faktorie zaczynają budować, także możemy się zająć handlem w niedalekim czasie. <clears throat> Co do punktów rozwoju, myślę, że możemy zob- zobaczyć to pszczelarstwo. Jeszcze się tym nie zajmowałem, jestem ciekaw, jak to będzie w ogóle wyglądać. Także wybierzmy ten punkt i zobaczmy, co nam to daje. Tutaj zoba- widziałem już, że mamy pasiekę odblokowaną, ale do tego, do tego będziemy potrzebować desek. <clears throat> Dobra. Y, żeby deski wyprodukować, będziemy potrzebować tartaku. Możemy sobie już w sumie postawić tartak. Postawmy go nawet tutaj na początek. Oni będą stąd kłody brali i przerabiali na, na deski. Z jednej kłody chyba jest pięć desek. Albo inaczej, nie wiem, tak mi się wydaje. Także to by było na początek. Możemy troszkę przyspieszyć nawet czas. Tutaj też fajnie by było zająć się tym myślistwem, żeby zdobywać więcej jedzenia, no i skór. Także postawmy sobie gdzieś tutaj obóz dla myśliwych. Tutaj w obozie drwali możemy wybrać w sumie region, żeby stąd nie wycinali, bo tu widzę już drzewo jedno ścięte jest. Także zobaczymy. Dobra, tartak mamy ukończony. Możemy przydzielić jedną rodzinę, ale nie wiem, czy od razu. No w sumie możemy. Tylko jedna rodzina będzie budować. Możemy też tutaj drogi jakieś wyznaczyć w sumie. Coś w ten sposób. Zmieńmy tylko kąt jakiś, żeby to jakoś, o, powiedzmy. No i dalej jakieś tu możemy pobudować jeszcze. Coś w tym stylu. Może tu zostawmy na razie. Będziemy mogli więcej parcel y, mieszkalnych budować, ale widzimy, że już nam y, punkty aprobaty wzrosły powyżej pięćdziesięciu procent. Także niebawem jakaś rodzinka powinna się wprowadzić do nas. Mamy już faktorię. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. Możemy kupić konia do tego. Tutaj możemy go dodać. Na razie nikt nie pracuje. No i mamy handel. Wszystkie różne rzeczy. Interesują mnie te narzędzia. Tylko gdzie one, gdzie one są? Tutaj są narzędzia. Cena wywozu sześć punktów zamożności regionu, czyli tych jakby pieniędzy, dostaniemy za jedno narzędzie, ale do tego wymagany szlak handlowy.
No to też chwilę będziemy musieli poczekać. Na początek myślę, że możemy się zająć yy, eksportem desek. O, mamy już pięć. Myślę, że możemy wywóz ustawić. Zostawmy sobie, myślę. A w sumie te pięć na początek będzie dobre. Tutaj możemy nawet założyć szlak handlowy. Ale na początek zostawmy tak, jak jest. Yy, co do tych słupków, możemy w sumie ulepszyć je na stajnie. Niech, yy, niech je wyremontują, niech je zrobią. Potem zamówimy sobie kolejnego woła. Wół kosztuje dwadzieścia, mamy trzydzieści tych punktów. Możemy zainwestować w sumie tutaj w ogród warzywny. Mamy też inne jakieś piekarnie, warsztat kowalski, browar, warsztat stolarski, warsztat kaletniczy, warsztat krawiecki, płatnerski czy łukars-, łuczarski. Ale to musimy zwiększyć, yy, ulepszyć po prostu parcelę mieszkalną do kolejnego poziomu, żeby je odblokować. A żeby ulepszyć, to mamy tutaj wymagania, które musimy spełnić. Takie udogodnienia. Musimy kościół postawić. No i zapewnić im ubrania na rynku. Ubrania będziemy mieli z, z, ze zwierząt, będziemy mieli skórę. Później postawimy garbarnię i z garbarni będziemy już mieli skóry, które zapewnią tutaj na, na targu ubrania dla naszych chłopów. Także tutaj... O, nie mamy na razie desek. Przydałaby się jeszcze jedna rodzina, byśmy mogli ich dodać do, to, do faktorii. O nie, kupiłem konia. A w sumie dobro, będzie na później przypadkiem. No nic. Tak. Dodamy tutaj rodzin-, rodzinę później. Tylko niech najpierw wybudują. Niech ulepszą te małe stajnie. No i wtedy będziemy planować, co dalej. A tu coś nie, nie wycinają tego. Ścieli, ale nie, nie przerabiają tego drewna. Dobra, jak sytuacja z jedzeniem? Jedzenie na dwadzieścia jeden miesięcy, także bardzo dużo. Bardzo mnie to cieszy, dobrze to wygląda. Opału na sześć. Może weźmy tą rodzinę na razie. Niech pomoże w budowie. Może się czymś inna-, innym zająć. No i teraz nie możemy tego woła zamówić, nie mamy pieniędzy. Damy ich do tartaku na razie. Przypiszemy im jeszcze żywiznę, jedno zwierzę, żeby szybciej te, y, belki przerabiali na deski i wtedy będziemy mie-, mogli handlować. Skończą to ulepszać, to dodamy dru-, y, jedną rodzinę, tą co nam została tutaj do faktorii. Wtedy handel zacznie prosperować jakoś. No i powoli, powoli. O, mamy tutaj, koń nam doszedł jeden. Powoli będziemy się jakoś rozwijać. Ekspansja będzie trwała.
Tutaj jak sytuacja z jedzeniem? No mamy chleb, mamy jagody. Jest bardzo dobrze. Z tymi ubraniami jeszcze będziemy musieli coś pomyśleć. Na razie ładnie idzie produkcja desek. Już mamy szesnaście, ale nie mamy kłód. A, bo tu nie mamy rodziny, no to musimy tak postąpić. W takim razie weźmy tą żywiznę tutaj, przypiszmy. Na tą wolną rodzinę. Skoro nie ma żadnych budów, dajmy tutaj. Niech już zajmą się tym handlem. Nawet dziesięć ustawmy, żeby nam zostało. Jedna deska yy, będzie kosztować dwa punkty tego zamożności regionu. Także nie jest to zbyt dużo, ale na początek... O, mamy, wprowadza się nowa rodzina, bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy, dobra. Możemy zaplanować kolejne parcele jakieś. Mamy jedenaście parceli w sumie, a sześć rodzin tylko. No ale już na przyszłość możemy to rozplanować, tylko nie będziemy mieli belek. Dajmy ich tutaj na razie. Niech naprodukują więcej materiałów, które nam się przydadzą. Mamy deszcze, mamy lipiec. Także do zimy jeszcze mamy trochę czasu. No, trzeba rodzinę jakąś przypisać, żeby się tym zajmowała. Znaczy nie trzeba, ale wypadałoby. Tutaj już mamy myśliwych, możemy limit polowania ustawić, czyli yy, ile zwierzyny ma tutaj nam zostawać w tym. Na razie zostawmy to bez zmian. Chociaż w sumie ja sobie zmieniam tak na osiem, na sześć ustawiam, żeby mogły się dalej rozmnażać, bo jak wybijemy wszystkie, to to złoże, yy, złoże nam zniknie po prostu, nie będzie, nie będziemy mieli mięsa ani skór, będziemy musieli to sprowadzać. Skóry możemy tutaj jeszcze wytwarzać poprzez y, budowę zagrody dla kóz. Zapewnia samoczynny dopływ skór zwierzęcych, to też można później jakoś porozwijać. No ale na początek potrzeba zebrać tych trochę punktów, żeby mieć za co to rozwijać. Także zobaczymy, jak tutaj będą pracować. Zaopatruje się, transportuje, gromadzi towary na sprzedaż. Także powoli to będzie prosperować. O, tu już idzie. Ciągnie wóz. Mają, mają konia przypisanego, także miejmy nadzieję, że to jakoś szybciej im pójdzie. Dobrze. Jak tam sytuacja z belkami? Jedną kłodę tylko mamy, niestety. Wolno to idzie, ale możemy to jakoś przyspieszyć poprzez budowę gdzieś tu drogi, bliżej drzew, żeby mieli, bliżej do ścinania.
Może weźmy to gdzieś, przenieśmy. Tylko gdzie ja bym chciał to tu usadowić? Dajmy to tu gdzieś na początek. Teraz będą dwie wolne rodziny, to się tym powinny zająć w miarę szybko. Tutaj po-, poprowadźmy jakąś drogę. Coś w tym stylu. Niech będzie. Skład jest, jest. Tartak. dwadzieścia jeden desek. Weźmy tą rodzinę na razie. Niech idzie do budowy, niech szybciej to wybudują. Mamy trzy wolne rodziny. Zaraz tu postawiam, damy ich, wszystkie trzy damy tutaj, żeby szybciej <clears throat> te kłody nam pościnali, żebyśmy mieli. Potem weźmiemy jakąś rodzinę. Damy im żywiznę jeszcze. Weźmiemy rodzinę do, do tartaku, żeby ta produkcja desek dalej trwała. A na razie zobaczymy, jak z tą sprzedażą. Jeżeli nie mamy szlaku handlowego, to ta sprzedaż trwa o wiele wolniej niż, niż ze szlakiem handlowym.
Move that there, on and on.
A szlaki handlowe niektóre są całkiem drogie, nie? No tutaj nie ma jeszcze takich dużych cen wygórowanych. O, tu już są większe. Ale mamy też możliwość wyboru tutaj punktu organizacji handlu, co zmniejsza zawsze koszt... Y, założenie nowego szlaku handlowego zawsze kosztuje maksymalnie dwadzieścia pięć zamożności regionu, czyli to poprawia nam te ceny zakładania nowych szlaków. Także myślę, że kolejny punkt, który osiągniemy, to wydamy na to. A żeby osiągnąć kolejny punkt, e, potrzebujemy ulepszyć dwie parcele mieszkalne na poziom drugi. Żeby ulepszyć, to potrzebujemy, po-, po-, potrzebujemy ten, zbudować kościół, no i ubrania na targu zaopatrzyć naszych chłopów. Także chwilę to potrwa. O, już mamy ładnie tych kłód. Weźmy sobie z jedną rodzinkę, dajmy tutaj. I powoli to prosperuje. O, już mamy, zamożność nam wzrasta. Zaraz będziemy mogli kolejnego woła dokupić. Na co liczę. O, kolejna rodzina się wprowadziła. Bardzo, bardzo dobrze. Czyli nasza Eichenau powoli się rozrasta, powoli rośnie nasza osada. Dobrze. Jak złapałem. Na siedem miesięcy mamy. Też ładnie. Super. O, ścieli to drzewo. Może weźmy ich tu, wyznaczmy. Niech się tym zajmą. Niech to zetną. O, tu też wycinka ładnie idzie. Weźmy jeszcze jedną rodzinę. Może jedną dajmy do składu. I jedna niech będzie wolna. Czekam na kolejne punkty zamożności. Albo weźmy ich.
Do tartaku dodajmy. Niech szybciej te deski produkują. Chociaż mamy jakiś nadmiar. Załóżmy ten szlak handlowy. Będzie szybszy eksport, co pozwoli nam zdobyć więcej tych punktów zamożności regionu, które są nam niezbędne do dalszego rozwoju. No i co? Mamy już siedem rodzin, możemy wyznaczyć nowe parcele. Tutaj. Dajmy coś w tym stylu, może nawet mniejsze.
Come one, come all. Feast your eyes on our fine selection.
Niech to wybudują.
Poor quality, he said.
O, tu coś takie krzywe wyszło. Może w ten sposób to dajmy. O. Też dajmy większe. Tutaj możemy drogę poprowadzić jeszcze.
Long way.
No i tak się nasza wioska rozwija powoli. Weźmy tutaj rodzinkę jedną, przypiszmy do myśliwych. Niech już zaczną zabijać tą zwierzynę. Tutaj są jelenie jakieś, sarny, coś, coś w tym stylu. Będzie polowanie. Będą skóry, będzie mięso, będzie mięso, czyli yy, kolejna różnorodność jedzenia. Co nam poprawi, myślę, aprobatę poprzez o, różnorodność jedzenia na targu. Także to też nam pozwoli podwyższyć ten poziom. Mamy już dwadzieścia jeden osób mieszkających w Eichenau. Bardzo dobrze. Sprzedaż rośnie, mamy pięćdziesiąt jeden punktów już aprobaty. Zamożności regionu. Dobra, co tutaj myślimy na początku dać? Te parcele nie są zbyt duże, a do ogrodów warzywnych umożliwia uprawę warzyw, wymaga orki zbierania. Wydajność zależy od rozmiaru parceli, czyli im większa parcela, tym bardziej wydajne są te ogrody. Nie wiem, czy to działa też z innymi y, tymi ulepszeniami, ale dajmy, myślę, na początek tutaj jakieś ogródki, żeby były za-, było zaopatrzenie w warzywa, czyli kolejna różnorodność jedzenia na targu. A handel niech dalej trwa. Jak mamy sytuację z deskami? No już nie ma desek praktycznie. Trzeba będzie tutaj żywiznę przypisać. Nie mamy też punktów na kolejną. Dajmy y, Mamy szesnaście kłód. Weźmy tą żywiznę. Przypiszmy tutaj. Do dwóch rodzin, niech to, niech to budują. W sumie ten tartak możemy nawet przenieść tu bliżej, żeby mieli. Nie musieli tyle transportować. Będzie chyba wydajniej to pracowało. Jedną rodzinę później by można było też do składu dać, no ale też przydałaby się jeszcze z jedna rodzinka.
We all know what that means.
Jak tam sytuacja z opałem? siedem miesięcy. Jedzenie na trzynaście. Tutaj myśliwi już polują. O, jak widzicie, mamy tutaj skóry zwierzęce i mięso.
Why do I have to carry this?
Także bardzo fajnie. Poluje. Idzie z łukiem. Możemy zobaczyć, przyspieszyć.
It's floating away today. Hasn't stopped since the morning.
O, widzimy, upolował. O, coś się zgliczowało, ale to wiadomo, early access jeszcze, nie? Prace trwają nad tym cały czas. No i co, i zaciąga pewnie do obozu myśliwych. Będzie przetwarzał to, nie? Na skóry i na mięso. Dobra, tutaj kłody mamy cały czas, bardzo sympatycznie. Składowisko, tu ten tartak niech wybudują. O, już woły przeciągają belki. Bardzo dobrze. A, bo oni jeszcze tutaj budują, to dajmy może tutaj priorytet wyższy, żeby szybciej się tym zajęli. A potem na spokojnie te parcele mogą sobie budować. Dobra, dajmy tutaj jedną rodzinę. I przypiszmy im żywiznę. Wprowadza się kolejna rodzina. Bardzo dobrze, to dajmy dwie od razu. Niech, niech robią.
Fresh start for me and me own.
Tutaj dajmy nawet, żeby zostawili z dziesięć belek, a resztę mogą wykorzystywać.
See simply
dziesięć niech będzie na budowę. I zobaczmy, co z tym pszczelarstwem. Pasiekę musimy postawić gdzieś. Tylko gdzie by to postawić? Tak, nie chciałbym za blisko tych domów, żeby te pszczoły ich nie żądliły. Chociaż nie wiem, czy to tutaj tak działa, ale powiedzmy jakaś tam imersja, nie?
Do this, do this, move that there, on.
Także gdzie to może postawimy? Gdzieś tu koło obozu myśliwych? No powiedzmy. Niech to wybudują, zobaczymy, jak to działa w ogóle. Z tego co wiem, chyba dwie pasieki można na jedną, y, jeden region tej mapy jakby stawiać. Tak, domyślnie każdy region, no, Ma pszczół na maksymalnie dwie pasieki. Budowa kolejnych nie zwiększa produkcji. Ok. Czyli możemy gdzieś drugą jeszcze postawić, ale to później zobaczymy najpierw jedną, jak, jak to będzie funkcjonowało. Mamy jedną rodzinę. Jak deski? Mamy deski. Weźmy tą jedną, niech idzie do budowy. Na początku jest dużo migrowania tego, prze, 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 dodawania, odejmowania tych rodzin i ten. Później się jakoś to zmieni, a jeśli więcej rodzin zacznie dołączyć do, do naszego Eichenau. Na początek musimy się z tym trochę pobawić. Ale to nie jest jakiś większy problem dla mnie przynajmniej. Także jest bardzo dobrze. Tutaj rodziny się tymi ogródkami zajmą. Jak widzimy, bardzo fajnie to wygląda. Tu już mamy coś posiane, tutaj chyba jeszcze nie. Bardzo, bardzo dobrze. Świetnie. Tutaj nie mamy rodziny. Dobra, oni te parcele mieszkalne budują. Tu, jak widzimy, możemy je roz-, rozbudować. Powiększenie przestrzeni mieszkalnej podwaja maksymalną liczbę rodzin, które mogą mieszkać na tej parceli. Czyli tu zamiast tych daszków, co, co tutaj są, dobudują kolejne mniejsze budynki jakby. Czyli jedna taka parcela będzie na dwie rodziny. Też bardzo dobrze.
So plump and juicy, you'll want to eat
Możemy to później rozbudować. Aktualnie nie jest to nam niezbędne do przeżycia. Także może być tak jak jest. Ale możemy pomyśleć, żeby coś tu dodać. Tylko potrzebujemy znowu te punkty zamożności regionu. Tu jest, myślę, że mały problem z transportem, y, tych desek stąd. Także w składzie by się przydała też jedna rodzina. Ale cały czas mamy ten kryzys migracyjny. Za mało mamy rodzin. Musimy poczekać. Na razie to wszystko wolniej idzie. Później się to z rozwojem wszystko się będzie zwiększało. Te tempo i to wszystko. Na razie sobie powoli działamy. Nikt nas nie goni. O, tu widzimy, jak się przemieszczają ludzie. A jak tam na, na targowisku sytuacja wygląda? Cały czas dwa stragany. Zobaczymy, czy otworzą trzeci. Ale tu chyba nie, bo już mamy mięso tutaj wisi. Możemy zaobserwować. I opał. Także bardzo dobrze. Tutaj mają jeden stragan i tutaj pewnie mają drugi. Tak. Posiada stragan i posiada stragan. Jeszcze by się przydało, żeby ci mieli stragan, ci mieli... Każdy może mieć w sumie. Tylko to trzeba bardziej rozwinąć. Transportują wszyscy.
O, idzie jakiś kupiec. No i mamy plus dziesięć, dwadzieścia punktów. Zamawiamy od razu żywiznę. Mamy trzy na cztery, zaraz nam dowiozą woła. Będziemy mieli cztery na cztery. I będzie trzeba kolejny słupek do uwiązywania żywizny postawić gdzieś. Nie wiem, czy to się opłaca w jednym miejscu budować, wszystko w, przy jedno na drugim, przy sobie. Czy to bardziej jakoś rozprzestrzenić? Możecie dać znać w komentarzu. Aktualnie mamy dwie stajenki, gdzie mamy woła, no i drugiego woła. O, już są brani. Możemy też przypisać tutaj rodzinę, ale nie wiem, co to daje. Nie wiem, czy to ma jakiś ten... Chyba z tego, nie wiem, tak mi się wydaje, że jak przypiszemy tu rodzinę, to ta rodzina się tylko tymi wołami będzie zajmować i ona się będzie transportować wszystko tymi wołami, powiedzmy. Ale chyba nie jest to konieczne. Nie wiem, możecie mi też napisać w komentarzu, co, co, co o tym myślicie. Czy opłaca się tutaj dawać rodzinę, czy, czy może nie? Ja aktualnie nie daję. O, dobra, mamy pasieki. Jak te pasieki teraz działają? Robotnicy zbierają miód. Domyślnie każdy region... Aha, no to, to, nic nowego się nie dowiedziałem. Dajmy rodzinę, zobaczymy, co będą tutaj robić. A, tutaj są już chyba takie ule. No pasieki w sumie, nie? I co? I będziemy mieć miód na rynku. Prosto z tego, nie? No już mamy wrzesień. Dobra. Niesie coś. O, jeszcze nie jest zrobione. Transportuję miód i gdzie on to idzie za zanieść? Zobaczmy. Może weźmy tak nawet. Yy, pasieka. Ludzie. Tutaj. No i gdzie on to? Na targ czy do spichlerza? Chyba na targ. Dobra, zobaczmy. Co, jest gdzieś tu miód? Nie widzę. No niby jest.
Berries so
Różnorodność jedzenia nam wzrasta. Ludzie zadowoleni. Bardzo dobrze. Opał też zadowoleni, tylko jeszcze ubrania. Mamy już skóry. czternaście skór zwierzęcych. dwadzieścia dwa punkty mamy. Możemy zainwestować. Nie, jeszcze nam brakuje trzech punktów. Ale, ale, ale. Coś chciałem zrobić.
Mamy dwie rodziny wolne. Doszła nam kolejna? Nie, nie zwróciłem uwagi. Tak. Dobrze. Dajmy ich do leśnika. Niech tutaj ten miód produkują.
Bring this here, move that there, on and on.
Zobaczmy, co potrzeba na kościół. dwadzieścia desek. Deski nam produkują. Mamy piętnaście, szesnaście. Ustawmy sobie limit tutaj. dwadzieścia, niech, niech będą, niech będzie w magazynie dwadzieścia. Wtedy będziemy mogli wykorzystać na budowę kościoła. Gdzie ten kościół postawimy? Gdzieś w jakimś takim bardzo przystępnym miejscu, mi się wydaje, by wypadało. Może tutaj gdzieś. W sumie blisko, blisko targowiska, jakoś tak powiedzmy, tu będzie gdzieś centrum tego miasta. No, myślę, że to nie będzie zły pomysł. Także bardzo dobrze. Ale myślę, że to już w kolejnym odcinku się tym zajmiemy. Aktualnie dobrze nam się rozwija. Eichenau. Postawiliśmy pasieki, zaczęliśmy eksportować deski, zaczęliśmy się bawić handlem. Zwiększyliśmy trochę wycinkę tych drzew, mamy tartak, tutaj jest tartak. Także powoli, powoli to wszystko się rozwija. Ale w tym odcinku to by było na tyle. Ja zapraszam Was już do kolejnego. Możecie też sprawdzić poprzednie filmy z tej serii. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Jakieś macie pomysły czy coś możecie napisać. A ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Na razie, yo!